Cześć, jestem Bartek i w dzisiejszym filmie chciałbym porozmawiać o sortowaniu, a konkretnie o sortowaniu po wielu polach w strukturze. Zanim do tego przejdziemy, to chciałbym najpierw pokazać, czym w ogóle jest tutaj sortowanie, jak zrobić je najprościej na takich podstawowych, prostych przykładach. Zacznijmy od tego, że na playgroundzie tutaj mamy taki przykład numbers i jest to po prostu lista z intami. No i mamy tutaj też przykład stałej, która jest stworzona na podstawie numbers. Wykorzystaliśmy tutaj metodę sorted i ona przyjmuje właśnie tutaj te dwa propertiesy. Jest to left hand side i right hand side. No i możemy je właśnie w tej metodzie, w tym closure'ze porównać. No i tutaj w tym momencie, jeżeli lewa strona jest mniejsza od prawej, to zwracamy true. No i jak zwracamy true, to obie sprawdzane cyfry w tym przypadku zostają w tym samym miejscu. Czyli najpierw byśmy porównywali trójkę z piątką, no i wiadomo, trójeczka, czyli ten left hand side jest mniejsze niż piątka, więc zostają na tym samym miejscu. Jakby było na odwrót, to byśmy je zamienili. No i w końcu otrzymujemy listę, która jest posortowana od wartości najmniejszej do największej. Odpalę tutaj ten nasz playground, żeby jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. No i tak rzeczywiście mamy inty 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3 i 5, tak, bo czwóreczki nie mamy. Oczywiście ten przykład można by było napisać szybciej, można by było pozbyć się tego LHS i RHS. Moglibyśmy po prostu wpisać $0 mniejszy niż $1, jeżeli byśmy chcieli właśnie od najmniejszej wartości, jeżeli byśmy chcieli od największej, no to w ten sposób byśmy mogli to zrobić. A w ogóle to tak naprawdę w ogóle ten closure jest nam niepotrzebny. Metoda sorted sama nam posortuje te wartości, jeżeli one konformują do equatable i będzie wiedziała, w jaki sposób można te wartości określić jako mniejsze, większe. Dobrze, i teraz już przejdźmy bezpośrednio do tego przykładu, o którym chciałem mówić w tym filmie, czyli o sortowaniu po wielu polach w jakiejś strukturze. No i wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy jakieś posty na blogu, no i chcielibyśmy stworzyć zakładkę, w której po prostu wyświetlimy najbardziej popularne posty. No i można takie posty wziąć na przykład na podstawie wyświetleń danego posta. No i tutaj rzeczywiście ten nasz blog post ma w sobie page views, no ale też ma session time. Bo co w momencie, kiedy ten page views będzie taki sam dla dwóch różnych postów? No, moglibyśmy zdać się na los, to oczywiste. No ale jednak fajniej by było mieć troszeczkę więcej kryteriów, w jaki sposób sortujemy te posty. No i tutaj przychodzi nam z pomocą session time. No i wiadomo, jeżeli page views będzie taki sam, to po prostu będziemy sortować te posty po session time. Jak to zrobić w kodzie? Moglibyśmy stworzyć po prostu właśnie stałą popular posts, no i wziąć tą listę, która to jest jako examples, tak? Mamy tutaj różne example dla różnych postów, blog postów. No i tutaj widzimy taki przykład, gdzie i SwiftUI, i UIKit mają po 100 wyświetleń, no ale jedno z nich ma jednak więcej session time i chcielibyśmy wyświetlić go po prostu wyżej, tak? No bo on jest potencjalnie bardziej atrakcyjny. No i tutaj też wykorzystujemy metodę sorted i w niej oczywiście mamy ten left hand side i right hand side. No i już wewnątrz closure'a my sprawdzamy, czy mamy taki przypadek, w którym ten jeden blog post i ten drugi blog post mają ten sam page views. I jeżeli mają, no to wtedy bierzemy pod uwagę session time i ten, który jest większy, no to po prostu będzie wyżej na liście. Jeżeli one są różne, no to po prostu bierzemy rzeczywiście ten, który ma ten page views wyższy. No i tutaj możemy sobie wyświetlić ten popular post, tak żeby mieć naocznie to, jak to wygląda. No i rzeczywiście widzimy, że pierwszy jest Swift, no bo on ma jakby 539 wyświetleń. Następny jest tam kolejno sorting i XYZ, no ale widzimy, że w końcu dochodzimy do tego momentu, gdzie jest SwiftUI i UIKit. No i SwiftUI jest wyżej, no bo ma session time na poziomie 300. No dobrze, ale co w przypadku, kiedy na przykład session time też byłby taki sam? Ok, to jest jakiś skrajny przypadek, ale może się pojawić i w takim przypadku no, powinniśmy zrobić teoretycznie kolejnego ifa i wprowadzić jakieś kolejne porównanie. No w tym przypadku moglibyśmy na przykład stwierdzić, że chcemy alfabetycznie tytuły wybierać. No i tutaj to już by nam rozwiązało tak naprawdę ilość tych porównań, no bo blog posty raczej nie mają tych samych tytułów, więc jeżeli byśmy chcieli alfabetycznie posortować w takim przypadku, no to już byśmy nie musieli więcej tych porównań robić i to by nam załatwiło sprawę. No ale implementacyjnie to podejście zaczyna się komplikować, bo byśmy musieli tutaj zrobić kolejnego ifa, który sprawdza, czy session time jest równy temu session time po prawej stronie i jeżeli jest równy, no to znowu zrobić porównanie dla title i ten kod robi się taki zagnieżdżony i dla większej ilości parametrów zaczynamy wpadać w taką pętlę, która jest no nieprzyjemna i raczej nieskalowalna. Dlatego zaraz pokażę podejście, które jest fajniejsze i właśnie bardziej skalowalne. Dobrze, i tutaj wchodzimy w taki przykład, który może się na pierwszy rzut oka wydawać dosyć skomplikowany, ale jest on naprawdę przyjemny i czytelny. No bo spójrzcie, mamy type alias, który nazywa się are in increasing order i on ma w sobie tupla, który zawiera właśnie blog post i blog post, no i to właśnie reprezentuje nam tą lewą i prawą stronę, która będzie porównywana. No i tutaj mamy też zwracany typ bool, który będzie nam sugerował, czy wartość jest większa, czy nie jest większa.
Czyli w zasadzie jest to dokładnie to, co powinien nam zwracać ten closure w funkcji sorted. No i teraz spójrzcie, wchodzimy w sorted, no mamy ten closure, który ma w sobie left hand side i right hand side, no i definiujemy sobie stałą predicates, która tak naprawdę jest tablicą tego are in increasing order, który de facto jest boolem. I my to sobie definiujemy w ten sposób, że chcemy najpierw sprawdzać, czy page view jest większe bądź mniejsze dla tej lewej czy prawej strony. Później sprawdzamy ten session time, a później sprawdzamy title. I my to robimy dla każdej iteracji tego sortowania. I tak naprawdę ta stała to jest tablica boolów. Tak? Tutaj będziemy mieli na przykład true, tutaj true, tutaj true. Dobrze, i po zdefiniowaniu tej stałej my przechodzimy do tej właśnie pętli for, która, to trzeba troszeczkę się zastanowić, jak to działa, i to działa w ten sposób, że ten pierwszy if sprawdza nam, czy ten predicate aktualnie wybierany, na przykład page views, jest sobie równy. No bo najpierw sprawdzamy, czy lewa strona jest większa od prawej strony i później zamieniamy stronę, czyli sprawdzamy, czy prawa strona jest większa od lewej strony. Jeżeli wszystkie są na false, oznacza to, że mamy tutaj na przykład równe page views. No i jeżeli mamy równe page views, to przechodzimy do kolejnego predicate i sprawdzamy jego. Jeżeli na przykład tutaj już nie będzie równy, no to przechodzimy do sprawdzenia tej lewej strony z prawą stroną i zwracamy true albo false, które definiuje nam, czy zamieniamy miejscami te wartości, czy nie zamieniamy tych wartości miejscami. No i w zasadzie tak działa ten nasz sorted, ta metoda sorted. No i później już właśnie możemy sobie wyprintować popular posts. Jest to zdecydowanie mniej kodu, możemy sobie dodawać tutaj naprawdę wiele tych porównań i nawet jeżeli ta struktura byłaby bardzo duża, no to wydaje mi się, że byłoby to wciąż bardzo czytelne i jak już się zrozumie na przykład tą pętlę, no to implementacja nowych porównań jest już prosta i właśnie nie zajmuje tak dużo czasu. Później można by było te predicates zamienić na jakąś stałą, można to by było osadzić w jakąś warstwę abstrakcji i też by było bardzo przyjemne. Więc zostawiam Was z tym kodzikiem na dzisiaj. To wszystko, więc prześledźcie sobie jeszcze raz ten kod. W opisie jest jeszcze link do artykułu, tam możecie sobie przeczytać, jak to dokładnie zostało zrobione. Może, jeżeli tego nie zrozumieliście tutaj w tym filmie, to może ten artykuł Wam trochę rozświetli ten temat. I dziękuję Ci za dzisiejsze oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.